Siemanko, z strony MrElpolaco3000 i dzisiaj sobie zagramy w Happy Wheels Super Meat Boy. To jest piąte luźne granie. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Wow, od razu zwaliłem. Lol. Nawet się jeszcze nie ustaw. Dobra. Jeszcze
Tylko takie mam.
Jezu. Nie wiem, jak to mam przejść w ogóle. Kurde. LOL. Jak mam to przejść? Boże. Weźmy tego spokojnie. Boże. Ja pierdzielę. Było. Dobra, nie przejdę tego. Od razu się zaczyna trudno, dobra. Wiem, w co zagramy. Ma jeszcze odmianę. Może być ten. LOL. Aha. Taki dziwny level. Bo jego się nie przechodzi, tego levela. Co za glue, co za dziadostwo. Dobra. Nie, ja chyba wszystkie takie to coś kiedyś grałem. Dobra. Coś innego weźmiemy. Czy coś może ciekawego znajdziemy? Nie wiem. O, Super Mario.
O Jezu. Jeszcze... O, może. Nie, nie, dobrze. Jedziemy po schodach. No ty lamusie. Boże. Jak mu łeb utknął. Dlaczego tak się wywaliłeś? O, to dziecko się może zmarnować, trudno. No! Lamusie, jedź jakoś. No co, tym czymś nie da się skakać. Ja to specjalnie zrobiłem, dobra. Jezu, tym gównem się nie da skakać. No. Jedź. Jedź, jedź. Fajnie. No ale to było genialne po prostu. Z tym się nieraz nic już nie da zrobić. Boże, Jezu, jakie to jest dziwne. Normalnie jakoś inaczej jakoś normalnie szło. Nie mogło sobie normalnie iść. No. Chciałem się o to wywalić, tak? Dzięki. Dobra, możemy go poświęcić, trudno. Bla, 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 bla. Bramy coinsy. No, no. Nie daj się. Czapeczka nam spadła, ale trudno. A, flipa zrobiłem. O Boże! Jak się wykręcił dziwnie. Co za człowiek. Nie. Głupie. To zagramy. Happy Wheels Future. Jej. Czekajcie, muszę jakoś zrobić, dobra. No dzięki. Ale było już blisko, żebym doszedł. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Jedź normalnie, człowieku.
Spokojnie. Boże! Czego to nie może jakoś normalnie iść? No. Jak ktoś dziwnie wyskakuje jakoś. Jezu, nie, ja nie mogę! On to jakoś się dziwnie przekręca w ogóle. Co się stało w ogóle? Nie, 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 po prostu nie rozumiem tego, nie wiem. Się jakoś dziwnie to kręci i kręci. No, co żeś... Jezu, musiał się przekręcić, no Boże, ja nie wyrabiam za tym czymś. Gówno głupie. Nie, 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 nie. Back. Nie wiem, zobaczmy to. Nie, o, to jest fajne. Jedziemy. Czekaj, czekaj, czekaj. I rzuć tym czymś. Jak to żeś zlamił. Angry Birds. Lamusie głupi. No, że... Co za dziwne dziadostwo. To jest dziwne. O Jezu, co żeś ty z tym zrobił? No. No, zrób to coś z tym. Puść to. Boże, bo Jezu. Jakieś dziwne w ogóle. No, jakoś normalnie mi to wychodziło teraz. O, Minecraft Quiz. Dobra, jedziemy. No, dobra. Chyba... Nocz. Aha. Nie wiem.
Yeah, wygrałem. O, tam to... A zobaczmy, co by było, jakbym to zwalił. Bo jestem tego ciekawy. Z tym jak to z tym kiblem by było. Nie. Jeszcze raz chcę, kurde. Chcę z tym kiblem zrobić. Notch. Nie! Dobra, walić to. Tak by wychodziło, że jest grej, dobra. Co to jest? Epic Rope Swing, dobra, jedziemy. LOL! Co to jest? Co ty robisz, człowieku? To jest jakieś dziwne. Dobra. Weźmy to. O, już, tak. Już ginę. Nadziałem się. No Jezus Maria. Walić! LOL, ja nie wiem, jak to mogę, jak to można by przejść tam, to jak tam to coś ludzie przechodzą w ogóle. Tamten nawet był jakiś dziwny. No jedź, jedź! Nie jedź, no poddał się i lamus. Jedź, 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 jedź! Oj, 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 oj. No hej, co ty robisz, człowieku? Czekaj. Wiem co, wiem.
O, sam rower odjechał, lol. Dobra, to jest jakieś dziwne. W ogóle na siebie strzelają jakoś dziwnie. Dobra, jedźmy to, no press. Ten ziomek jest łatwy. Co? LOL! O co w tym wychodzi na przykład? To chyba ktoś chciał strollować, czy coś. Dobra. No, na sam koniec dostałem. LOL. Dobra, jeszcze coś weźmiemy ciekawego. Nie zdążyłem. Jedziemy, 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 jedziemy! Nie, nie, zawsze tak się dzieje. No proszę cię. Kurde, nie wiem, jak to mam przejść. Serio? Jezu. Ostatni raz. Jedź! Nie, no. Chyba... Czekajcie, jeszcze zobaczymy, co się z nami stanie. Fajnie! To był chyba jakiś level dziwny taki. To jedziemy to. Coś. Nie lubię tego gościa. Ohohoho. Jej, udało się. To było łatwe.
No dzięki, od razu tak. No to! Nawet chyba jakiś... To chyba chcę w tym... Oni mnie trolują. Oni mnie trolują. Ten level w ogóle nie do przejścia był. Dobra. Wiem, pomoże się ze mnie pośmiać jak lamie. O, Minecraft demo, to jedziemy w to. Hej. There's cave. Co to było? Nie umiesz normalnie chodzić? Dżum, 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 dżum. Spokojnie. Co to? Co to było? No tylko lekko krwawisz, a już zginąłeś. No Jezu. O, to jedziemy. No, wielkie dzięki ci. Jak ja to miałem niby przejść? Dobra. Jedziemy w to coś. Trzymamy się. Jej. O, tu na samym dole było... Aha. Flip, nie. No nie, no teraz to... Dobra, to by było na tyle. Cześć.